Dzień dobry. Jakby ktoś nie wiedział, to tak wygląda nasze schronisko. O proszę. Tutaj są tak zwane małe psy. Nie wszystkie z nich są małe, <laughs> ale to jest ta część schroniska, gdzie jest po kilka piesków takich właśnie mniejszych w kojcach. Co tam tak skacze? Zaraz Paco pokaże, jak potrafi nie przeskoczyć, tylko skoczyć wzwyż. Nie pokażesz, tak? Skoczy wzwyż, ale nie przeskoczy. Na szczęście. <laughs> Dobrze. Dzień dobry wszystkim. O, chyba będzie troszeczkę wiatr słychać. No ale cóż, chciałabym po prostu pokazać pieski, które zazwyczaj no nie są na live'ach pokazywane, ponieważ zasięg nie pozwala, ale teraz zaprzęgłam do dzieła i wzmacniacz, i dwa przedłużacze, <laughs> więc może się uda. Dobrze, i tutaj jest tak zwana geriatria. Dawniej tutaj pieski biegały sobie taką grupką luzem, bo się znały, można było je fajnie dopasować i nic sobie nie robiły. No tylko, że część z tych piesków, no geriatria, wiadomo, to są starsze psy, więc część z nich już odeszła, część została adoptowana szczęśliwie, więc nie jest tak, że wszystkie zmarły. Dobrze, ja teraz siedzą po prostu sobie w kojczykach i tam mają z tyłu wybieg, na który są wyprowadzane. Więc tak, jesteśmy na live'ie, Kundelkowe wieści. A tak naprawdę chciałam pójść sobie tutaj, do Cymesa, od którego dzisiaj zaczęliśmy dzień na Facebooku i na Instagramie. Tak, bo jest to bardzo fajny, skoczny piesek w typie owczarka. <laughs> Tak, to będzie tylko ogon twój widać, tak? W typie owczarka, no powiedzmy sobie niemieckiego, tak? No cześć! No już dajemy. No. Na pewno umie. Tak, jak się troszeczkę opóźni człowiek w dawaniu karmy, pies przypomina. O właśnie. Dobrze. Siad! Siad! Tak. Siadłeś. Dobrze. Więc to jest Cymesik. Jest to dorosły pies, bardzo fajny i bardzo przyjazny i zachęcamy do jego adopcji. Na początku, jak do nas przyszedł, był troszeczkę wylękniony, tak? O matko, ale zapachów. Moje buty zawsze bardzo interesują wszystkie psy i koty. <laughs> Dobra, powąchaj sobie. <laughs> Dobrze. Tam się chyba coś wydarzyło bardziej ciekawego. Albo może po prostu będzie wymieniany pies na wybiegu. Zobaczymy, co zaraz tutaj dostaniemy. Bo tutaj są psy, które mieszkają sobie na drewniakach. Tam słyszycie Bęka, który jak zwykle jest głośny. Jest piesek w typie labradora. Ale dobrze, zaczniemy od wieści, tak? Schroniskowych. Dzisiaj mieliśmy kilka zgłoszeń odnośnie piesków, które sobie biegały po Rzeszowie. Zobaczymy, jak to wygląda z zasięgiem. Chyba jeszcze jest ok. To sobie zerkniecie, jak wyglądają nasze kojce. I to są właśnie one. Cymes sobie wraca do swojego kojczyka. A my zaraz dostaniemy tutaj na wybieg. Zaraz zobaczymy co. A, piorun. <laughs> No, nie przepadam za piorunem, dlatego że no nie za bardzo lubię terierkowate psy. One są takie troszeczkę nieodgadnione, ale zaraz zobaczycie, jak on wygląda. W każdym razie mieliśmy kilka zgłoszeń odnośnie piesków. Praktycznie chyba wszystkie one okazały się pieskami właścicielskimi. Był piesek z ulicy tam, z osiedla Piastów. To ci, którzy tam mieszkają, wiedzą, że on sobie zawsze biega. Przyjdzie do nas piorun czy nie? Wszyscy wiedzą, że on sobie tam biega. No niestety niektórzy właściciele są niereformowalni, w związku z czym my wiemy, gdzie ten piesek mieszka. Osoby, które pieska do nas przyprowadziły, zostały poinformowane o tym, gdzie pieska należy odstawić. Ponieważ właściciel tak czy inaczej by przyszedł tego pieska odebrać. To bez dwóch zdań, bo nawet nam zgłaszał niedawno, że nie wrócił po nocy. Tylko że po prostu nie ma po co pieska stresować i żeby trafiał tutaj do nas do schroniska. Drugi piesek to była sunia, która była znaleziona w centrum miasta. I ona akurat troszeczkę daleko zawędrowała, ale to jest taka starsza sunia i też no, starszych właścicieli. Akurat na spacerze rano uciekła i zawędrowała aż do centrum. Więc to jak na jej stare nóżki to było dosyć, dosyć daleko. Chyba nadal jeszcze jest poszukiwany właściciel pieska w typie Yorka z frotką, tak? Znalezionego na Zalesiu. Więc jeżeli ktoś kojarzy takiego pieska, jeżeli komuś zaginął, no to mamy zdjęcie u nas na stronie i też numer do znalazcy. Tam chyba jeszcze nie mieliśmy sygnału, że właściciel się odnalazł. Jest też ze Świlczy ogłoszenie o biszkoptowym labradorze. Nie wiem, czy wiecie, ale labradory to chyba lubią sobie uciekać, prawdopodobnie za jedzeniem i bardzo często są gdzieś tam znajdywane. Obok chyba owczarków niemieckich i I husky w zimie, no to jest jeden z częściej łapanych rasowych psów u nas tutaj w rejonie przynajmniej. Więc tak, to jest Pi Kryzys. Nie przedstawiałam psiaków po kolei, zaraz to naprawię. No też tak naprawdę chciałam tutaj dojść do Olimpa, o którego jedna pani, która wyprowadzała go na spacer, się dopytywała. Jest to bardzo też fajny piesek w typie terriera, który uwielbia po prostu chodzić na spacery. I co uwielbiam jeszcze? Uwielbiam jeszcze jeść. Tak. Za karmę jestem w stanie dużo, dużo zrobić i dużo znieść. Dobrze, tak. Siad się nauczyliśmy. Proszę. Co? Upadło? Już ci daję. Już ci daję porządnie. Dobrze. Więc jeżeli ktoś potrzebuje fajnego towarzysza do długich spacerów, takich spokojnych spacerów, to Olimp jest pieskiem dla niego. Cóż za poruszenie. Dobrze, może sobie do niego po prostu wejdziemy. Jakby miał zasięg paść, to proszę krzyczeć. Cześć! Cześć, cześć, cześć. Zamkniemy? Chwila. A, już jest zamknięte. Bezpiecznie. Tak, Olimp trafił tutaj dlatego, że jest to piesek, który ma problemy, jeżeli chodzi o kojec, tak? On jest u nas już dosyć długo w schronisku i no niestety ma taką chorobę kojcową, chodzi w kółko w kojcu i no nie jest to dobre, tak? To znaczy, że mimo tych wszystkich spacerów, mimo zajmowania się nim, to jednak <laughs> tak, już zostaniesz siad. Ślicznie. Grzeczny pies. To jednak mimo wszystko te warunki w schronisku są dla niektórych psów po prostu zbyt trudne, no i on jest jednym z takich piesków. Dlatego trafił tutaj. Tutaj ma swój własny, tak, kojczyk, budę i wybieg taki malutki, z którego jest też wyprowadzany na duży wybieg i gdybyśmy no, mieli wolontariuszy tutaj u siebie, no to też byłby wyprowadzany na spacery. Jasne, czemu nie? Niektórzy właśnie bardzo lubią, bardzo lubią Olimpa, więc polecam do adopcji. Jeżeli chodzi o informacje takie stricte schroniskowe, nadal ograniczamy przyjęcia tylko do psów i kotów, które są ranne, którym no, po prostu trzeba pomóc. Takie sytuacje jak uciekinierzy, tak, jak psy, które właścicielom uciekają, które prawdopodobnie mają właścicieli i nie wymagają natychmiastowej pomocy, będziemy rozwiązywać tak jak do tej pory, czyli będziemy zamieszczali zdjęcia u nas na stronie i na stronie internetowej, i na Facebooku. Będziemy poszukiwali tych właścicieli, no i jak praktyka właśnie pokazuje, bardzo szybko takie osoby się odnajdują i swoje zwierzaki odbierają.
Słychać? Słychać, dobrze. Ślicznie. Żadnej innej komendy nie umiem psa nauczyć, oprócz siad. <laughs> Jeżeli ktoś z Was ma psiaka i akurat siedzicie w domu i pilnujecie się, żeby nie wychodzić, żeby nie zarazić się panującym tutaj koronawirusem, to zachęcamy do tego, żeby nauczyć swojego psa jakiejś fajnej komendy, jakichś fajnych sztuczek. Warto bardzo nauczyć psa przywołania, tak, żeby reagował na określoną komendę, żeby zawsze do Was wracał. No, dzięki temu właśnie możemy zapobiec jego zgubieniu i zabłąkaniu. Dobrze, może starczy tego Olimpa, nie? Proszę, super. Grzeczny pies. Dobrze. Co więcej? Macie może jakieś pytania, jeżeli chodzi o schronisko? Jeżeli ktoś chciałby któregoś konkretnego zwierzaka zobaczyć u nas w schronisku, to poprosiłabym, żeby dać znać tutaj albo pod live'em, albo gdzieś w komentarzach po prostu, że tęsknicie szczególnie za którymś pieskiem, to postaram się po prostu, żeby był na wybiegu i żeby można go było pokazać i zaprezentować, prawda? I pokazać, że wszystko jest w porządku. Jeżeli chodzi o psy u nas, szczeniaczki zostały obfotografowane i są do adopcji. Informacja jest na wszystkich naszych stronach, więc osoby chętne prosimy o zgłaszanie się. Mimo że nadal jeszcze ich nie wydajemy, to zbieramy dane kontaktowe osób, które chciałyby je adoptować i w stosownym czasie no, będziemy chcieli je wydać, no bo one muszą opuścić schronisko, żeby po prostu tutaj no, nie spędziły zbyt, zbyt dużo czasu. To nie jest schronisko nie jest dobrym miejscem dla szczeniaczków. Dobra, więc takie informacje. I to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień. Z jakichś problemów zdrowotnych to tylko prosiłabym, jeżeli ktoś pamięta Aster, tak, pieska, którego się nie dotyka u nas w schronisku, to akurat jest troszeczkę chora, więc myślcie ciepło o niej. I możliwe, że jest troszeczkę szczęśliwa, bo wróciła na chwilę na budynek. Dobra. Dzięki Wam bardzo za oglądanie i no cóż, mam nadzieję, że do rychłego zobaczenia. Cześć!